Teraz rozumiem, dlaczego wysiadł prąd. Zdalny wyłącznik.
Każdy mógł go tu zainstalować. Hmm.
Przede mną sejf, już niedługo tajny przepis będzie nasz.
Chwila, to ta dziewczyna ze sklepu.
Hmm.
Jeżeli śnieg, to mnie nie szczyp. Powiedziałem wyraźnie, żebyś mnie nie szczypał. No. Kurczę! Ktoś chce z nas zrobić nadzienie do chrupek. Ratunku! Na pomoc!
Przepraszam pana.
Jestem panek profeska, a tutaj nie wolno wchodzić.
O. O, przepraszam. Szukam takiego chudego nastolatka i psa. Widział ich pan?
Pewnie chcesz buchnąć tajny przepis, prawda, chłopcze?
Nie, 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 nie. Skąd? Chociaż fajnie by było go poznać. Założę się, że zawiera albo żelki, albo boczek, albo może guacamole.
Przejrzałem cię! Jesteś szpiegiem! Twoi kumple też! Kiedy doniosę o tym Ernestowi, wpadnie we wściekłość!
To znaczy, dostanie piany?
No właśnie! Na twoim miejscu spisałbym testament.
A, wiecie, miło was widzieć, dziewczyny. Jego też zapraszałyście? W tej kadzi nas nie znajdzie. O nie! Czy jest gdzieś jakaś kryjówka, której nie zna ten potwór? Nasz piękny, apetyczny sen zamienił się w koszmar. Utopimy się w Scooby chrupkowej masie.
Na pomoc!
Na pomoc! Kurczę!
Wszędzie poznam to rozpaczliwe kurcze. Kudłaty i Scooby są w opałach.
Zasuwamy!
Ach, już za późno.
Gdzie się podziało ciasto? O, jak to dobrze, że jesteście cali.
Nic nam nie ubyło. A, tylko przybyło.
Dlaczego zawsze, gdy zjawia się potwór, Ernest i Penelopa znikają? Czy ktoś ich widział?
Nie, ale ja nadziałem się na pana profeskę i coś wam powiem. Ten facio bardzo gorliwie strzeże przepisu. Znalazłem również tę maskę. Nigdy nie uwierzycie, kto ją nosił. Nasza panna Trudy, ta laska ze sklepiku. Wyglądało, jakby zakradła się do sejfu.
Zatem może to ona wszystko uknuła. Jak sądzisz, Wel... Velmo?
Hmm, zniknęły dwa skafandry ochronne. Kto się założy, że w jednym z nich paraduje nasz potwór?
Och, szczęście, że was widzę.
Co się tu stało?
Mój tata znowu zaczął lunatykować i poszłam go szukać, ale capnął mnie wredny potwór, potem związał i uwięził.
Już czas wyłożyć karty na stół i pozbyć się potwora raz na zawsze.
Świetnie! Wy możecie wyłożyć karty na stół, a ja i Scooby coś przy nim wrąbiemy.
E, niestety, ale mój plan przewiduje wasz udział.